Jak nie przepłacać za kredyt hipoteczny i upewnić się, że zawsze masz e, najniższe możliwe oprocentowanie w Twojej sytuacji. Do tego filmu skłonił mnie klient, który zadzwonił do nas w tym tygodniu i okazuje się, że piętnaście lat był na zmiennej, czyli na standard variable rate swojego banku. E, Przepłacał mocno przez piętnaście lat, e, więc jak mamy jakiś kredyt, to on ma zazwyczaj okres e, fix, e, może to być dwa, trzy, pięć, dziesięć lat. Generalnie co jakiś czas trzeba coś robić. E, Bardzo dużo ludzi zostaje ze swoim bankiem. E, To też nie zapewnia Wam najlepszego dealu. Nie ma najtańszego banku w U K i w większości e, przypadków warto jest zmienić bank, nie zostawać e, cały czas przez cały okres kredytowania z tym samym bankiem. No i e, trzeba co jakiś czas coś robić, aby upewnić się, żeby płacić najmniejsze oprocentowanie. Więc jeśli chcecie, żebyśmy sprawdzili dla Was, jakie są opcje, nie zostawajcie po prostu z tym samym bankiem. Upewnijcie się, że nie jesteście na zmiennej, na standard variable rate i szukajcie najkorzystniejszego oprocentowania. Możemy Wam w tym pomóc, ja i mój zespół. Zapraszam do kontaktu. E, Konsultacje możemy mieć siedem dni w tygodniu od siódmej do dwudziestej trzeciej. Dzięki i do zobaczenia. Hej.